dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku zapisze się na długo na kartach polskiej meteorologii. Po obfitującym w trąby pierwszej części maja synoptycy sądzili, że wtorek, dwudziestego pierwszego maja, będzie dniem spokojniejszym. Jednak dynamiczny niż Aksel dał o sobie znać, sprowadzając największą ilość trąb powietrznych od dekady. Po widowiskowych trąbach na początku maja można było dojść do wniosku, że miesiąc ten zapowiada się niezwykle ciekawie. Pierwsze, a zarazem najsilniejsze tornado zeszło w miejscowości Sporniak o godzinie jedenastej trzydzieści. Prędkość wiatru przekraczała dwieście kilometrów na godzinę. Tornado zostawiło za sobą pas zniszczeń o długości ośmiu kilometrów, przechodząc przez Palikije, Konopnice oraz centrum Stasina, gdzie straty były największe. Było to rzadko spotykane w Polsce tornado klinowe o sile E F dwa w skali Fujity. Trąba uszkodziła ponad sto budynków i zraniła jedną osobę. Zniszczenia były na tyle duże, że na miejscu pojawiło się wojsko wraz z premierem Mateuszem Morawieckim. Drugi potwierdzony lej pojawił się około godziny czternastej piętnaście nad miejscowością Jarosławice koło Radomia. Trąba o sile E F jeden przeszła trzy kilometry, zrywając dachy przynajmniej z dziewięciu domów. Na szczęście nikt nie został ranny. Później ta sama superkomórka wygenerowała tornado w okolicy Opoczna. Około godziny czternastej czterdzieści pięć pojawiła się krótkotrwała trąba w okolicach mazowieckiego Siestrzenia. Według jednej z relacji trąba przesunęła o kilka metrów samochód dostawczy. Trąba wyrządziła szkody, które oceniono na poziom E F jeden w skali Fujity. Około godziny szesnastej pojawiło się krótkie tornado pod Opocznem, jednak jego dokładna siła nie jest do końca znana. W okolicach Bilcza pod Kielcami zanotowano kolejną trąbę, która dotknęła ziemi około godziny siedemnastej pięćdziesiąt. Wir mógł pokonać około dwóch kilometrów w niezasiedlonych terenach, dlatego wyrządził mało szkód. Około godziny dziewiętnastej trzydzieści pojawiło się ostatnie już tego dnia tornado w okolicach Białej koło Sulejowa. Co ciekawe, trąba powstała podczas gdy komórka znacznie osłabła, a nie gdy była najsilniejsza. Możliwe, że przyczyną takiego stanu rzeczy było ukształtowanie terenu. Następnego dnia zanotowaliśmy niezwykle widowiskową trąbę lądową i prawdopodobnie kolejny przypadek tornada.
Jak widać, maj dwa tysiące dziewiętnastego roku na długo zostanie w pamięci wszystkim łowcom burz. Mimo zmieniającego się klimatu, taka seria może szybko się nie powtórzyć. Średnio w Polsce występuje od dziesięciu do piętnastu tornad rocznie, a teraz w samym maju było ich dwanaście. Jeśli ten materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dziękujemy za oglądanie.